Mój coach wie, że mam D jeden, tylko okres przejściowy. Przez to, że na streamie gram. <laughs> O M G, one time, one K co faker coaching you. <laughs> Give him meat, please. Ja mogę Syndrę piknąć. O, dał, dał, dał mida, dał mida, dał mida, dał mida.
Wylejesz, kurwa.
To co?
Dobra, dawaj Syndrę, dawaj Syndrę.
Syndrę, no mogę LeBlanc jeszcze kliknąć.
Nie, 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 ja widziałem twoją LeBlanc.
Albo połamać sobie ręce na Ireli. Ej, ej.
Dawaj Reli, dawaj Reli, dawaj Reli, dawaj Reli, dawaj Reli.
Dawać?
No, <laughs> dawaj, dawaj.
No dobra.
Ja pierdolę.
Dobra.
No jak kurwa.
Conqueror, Presence of Mind.
Atak, no, atak speeda możesz jeszcze wziąć.
Tenacity, Attack Speed chyba na razie. Last Stand.
No, tu ciasteczka i, i cooldowny.
Bota. Cosmic Insight tam grać?
Tak, ta gra koreańska Irelia. E, dobra, no jesteś polską Irelią.
To koreańską Irelią? Dobra, jest Irelia w Sylasa?
No tak, dobra, generalnie wydaje mi się, że...
Wiesz, jaki jest problem? Ja nie wiem, co mam sądzić, bo ja Irelią nie gram. To się gram tak for fun.
Nie wiem, widziałem, że grałeś, widziałem, że grałeś ostatnio, jak byłeś coachowany przez Gold Coacha.
<laughs> No tak, tak, ale to w goldzie było.
Wrzucę na Twittera, że streamuję, ale muszę dać retweeta.
Wszyscy umierają. Ja mam ci retweeta dać? Daj.
Co kurwa? Za darmo masz coaching, który jest warty sto pięćdziesiąt dolarów.
<laughs> Ile?
Siemanko widzowie, wiem, że prosiliście. Dzisiaj coaching Lewusa na midzie. Lewus to jest gracz z Mastera chyba, czy coś takiego. Grał kiedyś w Ultralidze, no niestety nie powiodło mu się zbyt dobrze i dlatego kupił coaching u mnie. Znaczy nie kupił, po prostu zrobiłem mu darmowy coaching, bo jesteśmy kolegami, zrobiliśmy kolabo takie. Kanał Lewusa na dole w opisie.
Morda, Lewusie!
Lewus, przedstaw się.
Siema, siema widzowie, witam Wiklada, witam widzów.
Dobra, Lewus dzisiaj wyciągnął Irelię, gra na Sylasa. Ten matchup, jak wygląda według ciebie, Lewus?
<laughs> Sorry, nie mogę wytrzymać ze śmiechu.
No, no jesteśmy, jesteśmy w telewizji, słucham.
Możesz powtórzyć pytanie, Paweł?
Jak według ciebie wygląda ten matchup?
Oj, wydaje mi się, że ty raczej powinniśmy go zastępować. Jakiś może level, level trzy power spike zrobimy i mu jumbo na twarzy i umrze, ale no.
I Coco Jumba, czyli to taki bardziej tro, troll gameplay tutaj będziesz ten e, uskuteczniać, tak?
Chyba jestem za głupi, żeby to zrozumieć.
Masz grać poważnie, okej. Jaki masz plan na wave'a? Ja według mnie masz przewagę na początku. Spróbuję zestakować sobie e, pasywkę.
Ku, ku, ku.
Nie bój się go, on, on, on z tą przegrywa, nie bój się.
Oj. Na razie to się boję moich stu czterech F P S-ów. O kur...
Jest. <laughs> Nie przeklinaj coś. Dobij sobie staczki, ładnie. I teraz będzie miał, jak wejdziesz na jego Q, masz cztery staki, to możesz się z nim bić odcinek. Przygotuj sobie creepy kolejne, straciłeś pasywkę.
Prawda.
Ja pierdzielę, no dobra, no.
Działa. Nie, no, nie, da, nie da się grać, nie da się...
Dobra, już, już odejść, już odejść, już odejść, już odejść. Dobra, odejdź. Dobrze, poczekaj po prostu, plan na grę to troszkę się zmienił. E, próbujesz teraz, poczekasz, aż on puszuje wave'a do ciebie i w...
Czekaj, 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 czekaj.
<laughs> I...
Ja mam pięćdziesiąt F P S-ów, to jest... Kurwa, co tu się dzieje?
U mnie, u mnie jest dziewięćdziesiąt. Dobra, poczekaj. <laughs> Dobra, poczekaj. Dobra, masz parę creepów do poskakania, możesz poświrować, jak chcesz. No ale Q nie rzucaj.
Kurwa. Tak, tak, przepraszam, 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 panie Pawle.
Nie rzucaj. Dobra.
Inspirowane zostało.
Dobra, dobra, daj po prostu przeciwnikowi dopchać wave'a. W najgorszej sytuacji on zrobi sobie cheat recall. Nie będzie mógł tego sfrizować tak czy siak po powrocie, więc to nie ma, nie ma żadnego problemu. Dobra, przeciwnik nie zwardował raptory, spinguj. Rengar powinien wiedzieć teraz, że...
Oj.
O kurde. O, to wydaje mi się, że tu możesz go zabić, jak trafisz z czymś kiedyś.
Chciałbym trafić te.
Użyj, użyj potkę, użyj potkę, trzymaj staki. Dalej, daj mi się, da, czy on ma Ignite'a?
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
On nie ma W, i może nawet się...
Nie no.
Nie, nie możesz.
Nie, nie mogę, nie mogę, nie mogę, to jest...
No dobra, jaki masz teraz plan? Wydaje mi się, dalej jesteś w stanie e, wygrać linię, jeśli trafisz jednym E przeciwnika. Powoli, powoli, slow pushuj, slow pushuj, nie hard pushuj tego wave'a.
Nie mekam.
Poczekaj, on będzie tracić creepy, jak nie stepuje z powrotem. Możesz rzucić jednego warda sobie od góry na przykład, bo, bo się kiszą te wardy w tym ekwipunku.
On będzie.
To niezły ward, nie rzuciłeś jak coś. A, nie może się bić, skocz, skocz do niego, skocz, skocz, skocz. No. Halo, słyszysz mnie?
Słyszę.
Nie bój się skakiwać tak po prostu.
Z Q po prostu, tego?
No, no, no tak, no tak, ignite, ignite, zabijasz. Cofnij, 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 cofnij. Dobrze, widzisz, brawo.
Wow, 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 wow.
Dobra, ward na środek, ward na środek i recall, od razu.
Mamy, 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 mamy.
Dobrze się czujesz? No nie wiem, bo...
Czuję, powiem ci tak, mam wrażenie, jakbym ten, takie lekkie opóźnienie tutaj w tej grze.
Dobra, dobra, zasuwaj, zasuwaj, idź, idź już, idź już na linię.
Dobrze, idziemy, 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 mamy lifesteala, dobrze, dobrze.
Masz lifesteala, więc możesz... Możesz sfreezować wave'a, okej. Którym, okej, na którym wave'ie masz się szósty level na midzie?
Kanonie.
Na kanonie, tak. W piąta trzydzieści na tym kanonie powinieneś mieć szósty level.
Kanonie.
Będziesz chciał sfreezować tego wave'a i szukać ostrej wymiany z przeciwnikiem, okej?
No to ja on pierwszy wbije szóstkę, nie mamy jak tego kontestować chyba.
Po, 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 e, powoli będzie... Znaczy, on tak chyba powoli to pushuje, więc będziesz mógł chyba sfreezować. Jak, jak, on, jak on jakoś nie będzie grać agresywnie bardzo, to możesz to sfreezować. I masz, masz szósty level. Okej. Użyj potkę i imo możesz dalej freezować.
Dobra, to frizujemy w takim razie.
Mo możesz... Będziesz mógł poskakać po creepach niedługo. I, i, i wbijesz szósty level też.
No za sekundy.
Dobra, nie sfreezowałeś.
Oj.
Nie, on cię nie zabije. No, no okej.
Może mogę się tu zabić na pewno, ale...
No na pewno, on był martwy, ale ja nie wiem, co on robi, on jest trolem totalnym. Skocz, skill, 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 no czemu?
Kurwa, co jest?
<laughs>
Sorry, sorry, mój komputer jest pod pewnym problemem. Mamy dosyć spore problemy, spore problemy.
Dobrze. O, masz ciastka, masz, masz ciastka, ja mnie cofam, masz lifesteala cały czas. No i możesz być, mogłeś cofnąć.
Oj, oj, tutaj do...
<laughs>
Zabrakło, zabrakło trochę mechaniki.
Dobra, wiem, że mnie oszukujesz. Dobra. E, nie widziałem, co się dzieje. Wróć na mida po prostu. Chyba musisz dopuszować tego, dopuszuj, dopuszuj bota, dopuszuj bota.
O? U, kurwa.
Jezusku. Dopuszuj bota, Veigar idzie na mida. O, zostawili cię? Nie, Rengar jest. No, musi popracować nad, ewidentnie nad, nad screenshot. Jezus.
Jezus.
Nie, kurwa, nie mogę na to patrzeć, ja pierdolę.
<laughs>
Weź, kurwa, wyjdź z tej gry, no. Nie mogę, kurwa, na ciebie patrzeć, naprawdę. Co ty robisz? Nie umiesz rzucać Q totalnie.
No, e, e się nie da rzucać tym czempionem.
No nie, nie umiesz, kurwa, rzucać tego.
Umiem.
Już, kurwa, nie nagrywam na YouTube'a, pierdolę, nie nagrywamy tego.
Nie umiem, no nie umiem.
Mogę cię, kurwa, wyzywać.
<laughs>
Jesteś takim, kurwa, gównem. Nie graj Irelią więcej, naprawdę. Dobra, kurwa.
Dobra, już nie będziemy grać Irelią.
Nie, kurwa, nexta grasz Syndrome jakąś, bo kurwa, mój, moi widzowie sobie pomyślą, że brąza kurczy jakiegoś. No dobra, jaki masz plan dalej?
Tam taki najchętniej bym wyszedł z tej gry.
<laughs> Powiem tak.
Nie no, jeszcze lodów nie ma przynajmniej. On jest top.
Dobra, hard push, hard push. Możesz wziąć dwa plate'y, może nawet dwa. Jezus, nie umiesz skakać. Najpierw powinieneś zabić Melasy, żeby być bliżej tureta. Ale okej, dobra, weź sobie dwa plate'y. Miało, by creepy były sekundę bliżej tureta. No i umarłeś, jesteś gównem. <laughs> Nie, kurwa mać. Nie mogę, co ty robisz? <laughs> Czemu to zrobiłeś? <laughs> Brąza koczujesz czy co? No, <laughs> apparently tak. Robisz to pod kątem troszkę?
No, wszystko zdecydowane. Jesteśmy opłac- jestem opłacanym aktorem, wszystko było dogadane wcześniej. O kurwa, pa.
Dobra, pa, doskocz, dos, doskocz. O! No ale możesz poskakać.
Kurwa, lider.
Jezus.
Ja pierdolę, ale umrze, spali się, spali się, spali, spali, spali się, dziewięćset golda. Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to, mamy to.
Dobrze, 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 comeback. Bucik, buciki kup i pinka.
Mamy ten.
Pokaż jego itemy, klikaj tab regularnie. Dobra, on, on ma zero staku na Mejai, to jesteście prawie even w goldzie.
Tak, nie ma.
Na, na dziewiątym levelu zabijasz castery na hita z Q.
Ja pierdolę.
Możesz się z nim bić, jak poskaczesz sobie po creepach.
To...
No.
To spierdalamy stąd.
No i, no i to jest support gap, kurwa. Dobry flash przynajmniej.
No to jest prawda.
Nie bój się, nie bój, nie bój się, nie bój się, nie bój się, nie bój się.
Support gap, jesteśmy w chuj.
Dobra, mogłeś... Dobra, jest dobrze, jest dobrze.
Mogę go tu zabić? Nie wiem, ja się czasem kurwa zastanawiam, co tu się dzieje. O, par biegnie, biegnie.
No. Jezu, ale kiciuś! Ale go dziabnął.
Nice.
Uważaj, Hecarim od góry jest jak coś. Hecarim od góry.
Dobra, nice.
A ty kurwa... Dobra, już chciałem cię zwyzywać.
To masz, hejterze. Jakbym jeszcze trafił...
No, ale, ale zapomniałeś, zapomniałeś, że jest Hecarim od góry.
Nie, wiedziałem o tym, ale jakbym trafił E, to on w ogóle jest totalnie jebany. Dobra, jakie buty mam kupić?
Tak? Eee, Tabi chyba. Mają czterech hadeków, autoatakerów.
Dobra, ja.
Dobra, no, no tak, jak masz Ignite'a zawsze go do, do, do...
Bierzemy side'a. Ja go zabijam na side'zie, co nie? Perma, perma.
Nawet nie musisz erki mieć, stary. Wystarczy, że ignitujesz go przed jego W, masz cztery staki i trafisz jedno E i on będzie zawsze martwy.
No.
Musisz trafić, no to jest kurwa jedyny problem, bo ty nie trafisz żadnego E w tej grze. Tra jak trafisz, to będzie, no, będzie kill.
Bo tu nie ma, mogę to freezować, co?
Możesz se... Zworduj! Pajacu jebany, jeszcze ward, wardy stakujesz cały czas, no. Kanona z farm!
Ja pierdolę.
Nie! Jezu. Masz, e, ona masz ósmy level, nie bój się jej, skacz po tych creepach.
Ale kurwa, gone wild.
Możesz trafić R-ką. Coś.
O kurwa, ale ten, ten czempion jest O P.
E. No tak, no tak, no ty zabijasz ją, jak trafisz czymś. No możesz, tylko musisz trafić.
No to trzeba...
Nawet możesz... Dobrze. No tylko musisz autoataków nie kancelować, wiesz, bo skancelowałeś trzy autoataki, wydaje mi się, ale i tak umarła.
I tak by mnie tower zabił, i tak by mnie tower zabił. Po prostu było...
No pewnie tak, ale to jest worth, bo ona traci teraz półtorej wave'a.
Wave'a, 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 wave'a. Tam kupować.
Procent flashuje.
Forsa?
Nie, znaczy nie, nie wiem, czy tryb jest dobry, ale ja zawsze kupuję ten czerwony. Jak lagi ma, no ma troszkę lagi.
Gore, Gore Drinker czy ten...
Nie, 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 ten jak Shieldbow, Shieldbow, Shieldbow.
Bilboa?
Dobra, zobacz, co się tam dzieje, a nie patrzysz na swoją postać, dobrze. No ja bym twoim, na twoim miejscu od razu szedł na bota już.
Ja akurat...
Blue sobie weź. Użyj Q, użyj mieć cztery takie pasywki i cymbale.
Tu. Ale po chuj mam to waste'ować.
Żeby szybciej wziąć to. Będziesz miał blue buffa, to mana ci się odnowi. On będzie to chciał dopuszować. I mo, nie, i mo po prostu trzymaj to tak. I jak on będzie podejdzie, możesz tego olinować. I zawsze do krzaka się chowaj, żeby przeciwnicy byli przez chwilę w szoku. Obserwuj cały czas minimapy, widzisz Pyke'a cały czas. Jak on zejdzie jakoś do bota, to musisz uważać. Ale imo możesz zrobić sam, sam na dwóch. No i dobra, no to już zależy od ciebie mechaniki, jak zagrasz. No, użył E. Dawaj. Jezus, ty kurwa. Tak rzucasz to. No z autoataków gubi, no. Bij go, no. Jezus, no jego! Nie.
Jezus, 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 nie mogę się bić bez erki, ale...
Nie, <laughs> nie mogę. No jak? Nie mogłeś po creepach poskakać, mogłeś zdodżować Q, E, mogłeś wszystko zrobić.
No mogę, ale czy ja kurwa nie jestem fakerem na tej reli zesranej.
Jeszcze, jeszcze dwa auto, dwa, dwa, dwa autoataki w miniony walnąłeś jeszcze, chłopie. Jeszcze nie trafiłeś stuna. Ty rzucasz stuna poziomo zamiast pionowo, albo w ogóle nie myślisz, jak rzucisz tego stuna.
No.
Nawet nie, nie wyczekujesz. Bez sensu, totalnie nie myślisz. No nie wiem, co mam ci powiedzieć.
Nie wiem, bo ja losowo rzucam tym stunem. W sensie, bo...
No tak, no bo, no bo nie myślisz.
Nie, nie mam wyczucia na tym, rozumiesz?
No to możesz po, rzuć E, jeden, no, ten mieczyk na ziemię, żeby był i później czekasz, co przeciwnik robi, czy on dodżuje, czy coś tam, masz cztery sekundy na to, żeby ponownie go użyć, rozumiesz?
No.
No i przez ciebie Gnar też umarł.
Ze mnie?
Jesteś, jakbyś zabił Sylasa, by teraz Gnar nie umarł. Masz go zabić, masz flash, na kurczaka, znaczy na, na grąpie, na grąpie.
Dogonię go.
No rzuć kurwa warda, no. Wrzuć, żeby bić szybciej. W ogóle W nie używasz na te creepy. No nie, wcale go nie było na grąpie, kurwa. Nie no, jak on cię zabije, to jesteś tragiczny.
Nie moja wina, że on jest trolem.
Jezus, dzięki Bogu.
Ja.
Dobra, puszuj, puszuj, masz turę wziąć na tym wave'ie. Zobacz na mida, co się dzieje też, kurwa, nie patrz na te miniony cały czas. Cudem. Co to za W było? Wiesz, że W już nie przeciąg... nie, ten, nie przedłuża staków?
<laughs> Nie wiedziałem.
Jezus. Dobra, no dobra, już trwam sobie to. I recall. No gdzie jak dalej biegniesz? Gdzie dalej biegniesz? Cofnij.
Cofam, cofam, cofam. Mam prawie Shieldbowa. Chyba będzie git.
No, no i pójdziesz na top albo mida. Potkę też sprzedaj, bo jest useless. Chłopie.
Sam to kupić?
No kurwa, to już jest lepsze niż potka za sześćdziesiąt. Kryta walniesz komuś, miecz, miecza w dupę wsadzić. Dobra, dofram shieldbowa i cofnij. Jezu!
Losowe jest strasznie to kup.
Ta, no bo ty, ty myszką nie umiesz klikać chyba po prostu. On, on miał pięćset punktów w sezonie dziewiątym, no to widzicie, na, na, na iście grał, no to nie dziwi, nie dziwi się.
Jakim kurwa iście?
No kurwa, a gdzie?
No weźcie. Jeszcze Egwordsy były.
Ta. Później przylatuje smok. No nie, i mu powinien... Weź się zesłapuj z tym Veigarem, napisz mu Veigar go mid, ty będziesz grać na side'zie.
To w dół pójdę kurwa zabić tego Sylasa, bo on jest...
On jest psycholem totalnym.
Socki na Sylasie.
Wysocki. Ale aż tak, no to nieźle. I możesz ograć.
Jezusie.
R K? Q?
Ładnie.
Wow.
No i Hylissang ci dojedzie.
Kurwa, jakbym jeszcze to wydodżował. Tego Hylissanga, może ich wszystkich co zabije. No było kurwa blisko.
Ol, bomba. Czyli jednak nie ma różnicy między silverem a diamentem? Najwidoczniej tak. Dobra, dobra, pokaż taba i, i no i kupujesz tego, czy E K S, S A P.
Co ty, co ty dalej kupuje?
Znaczy tak czy siak kupujesz Death's Dance'a imo, to jest taki core trzech itemów. I na czwarty możesz G A kupić według mnie. Nie no, to raczej nie do wygrania. Nie macie engage'u na Kajsę. Chociaż Veigar z Predatorem engage?
Biegnie kur...
Ładnie. Biegnij, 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 biegnij. Oho.
O.
Dobra.
Ale teraz mamy te, mamy creepy wchodzące do bazy i my teraz tam skalujemy, jo?
Tak, tak, to jest bardzo dobre dla ciebie teraz, ponieważ możesz farmić więcej, możesz łapać więcej expa i zrobicie comeback. Jesteście lepszą no, pa, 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 bije się teraz, czemu nie patrzysz w ogóle?
Widzę, że się biją, co mam tam zrobić?
Ej! No może być możesz, no! Kurwa, nawet nie spojrzałeś.
To wygramy to?
No nie wiem, może. No Gnar idzie. R K. Dużo się leczy, pamiętaj. Masz jeszcze się boa. Jesteś O P totalnie.
Jo, pierdolę. Kurwa, co jest? Veigar, okej? Nice ludzik?
No ty... Ej, ty nie wiesz, co się dzieje, nie? Jezus, Lewus!
Skąd mam wiedzieć, kurwa?
<laughs>
O! Nie, nie, nie widać tego, kurwa, jak masz ten, jak masz low ustawienia.
Synkry...
Jest takie pół niewidoczne.
Do, ale macie szczęście, że ona troluje build, ona kupiła na shortucha. Jakby miała Rabadona już, to byłoby po grze, bo nie macie engage'u. Jezus, co to było? Jak ty tego kanona nie sfarmiłeś?
Drive-by to.
Jezu, poleciałeś z kiły, kurwa, i do latarni.
Bo on się wyjebał tym Rengarem. Bo na szaro robią.
No.
Wygląda kolorowo. Ja mam zaraz szesnastkę.
Dawaj. Dobra, spróbuj wziąć creepy, bo nas nie skończą. I w sumie kierował te gierki.
Tak. Rewolucjonista.
Niezły kill do przodu.
Nie?
O? Pomóż? Nie, no to jest G.
Niewidzialny ludzik.
Jak Veigar umrze, to nie da się wygrać.
Dobra, było blisko. Coach z Gorda bardziej profesjonalnie podchodził do tego niż czekolad.
Co to za hejt? Jest dobrze.
Dzięki, że oglądaliście, to był coaching z Czekoladem, ex-graczem Leca, teraz graczem Game World, najlepszym polskim midlanerem. Troszkę tutaj było poddymione, lekkie problemy techniczne, no i też moje umiejętności na Ireli są, no, tragiczne, nie umiem grać tym bohaterem, ale przynajmniej mam nadzieję, że było śmiesznie, no i może czegoś się dowiedzieliście. No i oczywiście standardowo dajcie lajka, suba, dzwoneczek, jeśli wam się podobało, jeśli się nie podobało, dajcie łapę w dół, napiszcie niemiły komentarz, no i to było tyle, cześć, pa.